Dzisiaj z naszą kamerą odwiedzamy Ognisko Pracy Pozaszkolnej, czyli miejsce, w którym grudziądzka młodzież spędza swój wolny czas po zajęciach szkolnych, rozwijając przy tym swoje pasje i zainteresowania.
Ognisko Pracy Pozaszkolnej ma bardzo długą już historię. Obecny rok jest 56. rokiem naszej działalności. Jesteśmy placówką wychowania pozaszkolnego, placówką oczywiście oświatową. W ognisku na dzień dzisiejszy pracują 52 koła zainteresowań o różnej tematyce.
Swoją wędrówkę po ognisku pracy pozaszkolnej rozpoczęliśmy od wizyty w pracowni tanecznej, gdzie młodzi ludzie spotykają się na zajęciach 3 razy w tygodniu.
Od 3 lat właśnie się zaczęło przez kolegę, gdyż tutaj właśnie przyszedł i się zapytał pani Basi Polak, czy możemy tutaj po prostu tańczyć.
Tańczyliśmy wcześniej na dworzu, nie mieliśmy salki na zimę i w pewnym momencie dowiedziałem się, że tu jest sala taneczna. Przyszłem jednego dnia, zapytałem się pani Basi i się zgodziła i od tamtej pory właśnie tutaj tańczymy.
Większość tańczy jump style, ale jest również shuffle i electrodance.
W ognisku tańczą również i najmłodsi.
Zajęcia są organizowane w poniedziałki i w środy. No, dzieci są w różnym wieku, dlatego jest utworzonych 5 grup, od grupy trzylatków po grupę dwunastolatków. No i są zajęcia dostosowane do możliwości psychofizycznych dziecka, dlatego te zajęcia się różnią. Tutaj Państwo mieli okazję widzieć rytmikę, gdzie dzieci właśnie bawią się, uczą się bawiąc, natomiast starsze dzieci już uczą się podstaw tańca, uczą się podstawowych kroków, figur tanecznych, różnych stylów tańca, a najstarsze to już nawet próbują same tworzyć układy taneczne. Oczywiście są one dopracowywane na zajęciach i są korygowane, tak żeby nabrały wyrazu scenicznego. A teraz robimy wiatraczki, żeby każda dziewczyna miała miejsce do tańca. Kręcimy ręką i drugą.
Kolejnym punktem naszej wycieczki po ognisku pracy pozaszkolnej była siłownia, w której zarówno młodzież, jak i dorośli dbają o swoją sylwetkę.
Siłownia jest otwarta w ognisku pracy pozaszkolnej. Jest to młodzieżowa siłownia, na którą mogą uczestniczyć młodzież w wieku od 16 do 25 lat. Minimalny ten wiek to jest 16 lat. Zajęcia prowadzone są od poniedziałku do piątku pod okiem fachowych instruktorów pani Ewy Potemskiej i Sebastiana Oski.
Zajęcia, rozumiem, są bezpłatne, tak?
Zajęcia są bezpłatne, jednakże młodzież wpłaca na Radę Rodziców symboliczną kwotę 15 zł.
Klub Miłośników Fantastyki to następny przystanek, jaki odwiedziliśmy w ognisku. Jesteśmy obecnie na spotkaniu Koła Miłośników Fantastyki. Czym się zajmujecie na tych spotkaniach? Ponieważ widzimy tutaj różne kostki, plansze, rysunki.
Tak, aktualnie dzisiaj gramy w gry fabularne. Jeden z naszych wychowanków prowadzi kampanię, którą gramy już od 2 tygodni. <clears throat> Poza grami fabularnymi gramy także w różne kolekcjonerskie gry karciane oraz zajmujemy się swego rodzaju cosplayem. Przygotowujemy jakieś makiety broni, przygotowujemy prowizoryczne stroje i staramy się odgrywać to, co gramy na papierze, w rzeczywistości.
A jak często się spotkacie?
2 razy w tygodniu. W poniedziałki gramy właśnie w gry fabularne, w środę zaś staramy się grać w różnego rodzaju gry karciane i gry planszowe.
A ile osób tak średnio uczęszcza na zajęcia tutaj?
No, średnio jest to 6 do 8 osób.
W ognisku pracy pozaszkolnej kształcą się również przyszli muzycy. Nie brakuje tutaj miejsca dla klawiszowców, gitarzystów, perkusistów. Swoich sił próbują również soliści i zespoły.
W tym momencie takich na stałe uczęszczających osób jest około 40. Jak zaczynałem tutaj pracę 33 lata temu, było to chyba 8 osób. Także jak widać, to się wszystko fajnie rozwija. Zapotrzebowanie jest bardzo duże na tą tutaj salę, pracownię muzyczną, bo w tej sali się odbywają zajęcia z zespołami, czyli przychodzą perkusiści, basiści, gitarzyści, jacyś klawiszowcy i wokaliści i sobie gramy. Jesteśmy otwarci w zasadzie na wszystkich, także jeżeli są chętni, to zawsze znajdą u nas miejsce albo w tej pracowni, albo u kolegi w drugiej pracowni muzycznej. Dodatkowo prowadzę również zajęcia z wokalistami oddzielnie w innym pomieszczeniu. Tam ćwiczymy ich głos z gitarą, rozwijamy tylko ich. Jest też sala perkusyjna, gdzie co prawda stare bębenki mamy, ale wystarczą na tyle, żeby młodzi adepci rytmów mogli sobie ćwiczyć i sobie schodzą, to jest na dole i tam sobie grają. Jak ktoś wchodzi do EPP, to słyszy często grające bębny, to właśnie na dole, to tam bębniarze jakby ćwiczą, także działamy na różnych frontach, staramy się każdemu zapełnić czas i go tutaj rozwijać.
Ognisko Pracy Pozaszkolnej to także miejsce, gdzie młodzi ludzie rozwijają swoje plastyczne pasje.
Zajęcia plastyczne odbywają się u nas od poniedziałku do piątku. Przedział wiekowy to jest tak od 4 do 25 lat. Są bardzo małe dzieci i są też studenci, którzy do nas przychodzą. Zajęcia prowadzi u nas ze starszą grupą pani Teresa Skrocka, z młodszą ja. Dzieci zajmują się w starszych grupach rysunkiem, głównie i malarstwem. W młodszych są to bardzo różne techniki, poprzez właśnie płaskie i przestrzenne. Robimy też, rzeźbimy w masie solnej, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Chodzę na warsztaty plastyczne od trzeciej klasy szkoły podstawowej. Przyprowadził mnie tutaj tak naprawdę mój znajomy, ale myślę, że to było bardzo, bardzo dobre dla mnie, bo od tamtego czasu od zawsze rysuję, a przyszedłem tak naprawdę tutaj z brakiem umiejętności i się tak naprawdę wszystkiego nauczyłem.
Hasło nauka przez zabawę aktualne jest również w pracowni modelarskiej. Znajdujemy się obecnie w pracowni modelarskiej. Panie Wiesławie, czym tutaj uczestnicy pracowni zajmujecie się na co dzień?
Najbliższe zawody to zawody modeli balonów na ogrzane powietrze. W związku z tym priorytet to budowa balonów. Balon to jest czasochłonna rzecz. Po prostu trzeba z 10 brytów skleić czaszę, czyli coś kulistego. To już wymaga cierpliwości i niektórzy z nich budują to pierwszy raz, tak jak Mateusz, Piotr, Miki, Bartek i wychodzi im dosyć dobrze. Wychodzi im dosyć dobrze. My jako modelarze to już trzeci raz byliśmy na Mistrzostwach Polski. Między innymi dzieci z modelarni integracyjnej, którą prowadzimy razem z siostrami Elżbietankami, zakwalifikowały się po raz trzeci na Mistrzostwa Polski. Uczymy się też ekologii, nie produkujemy śmieci, produkujemy z jednego arkusza balsy jak najwięcej płatów. Dzieci się uczą projektować, że nie na środku deski, a z brzegu i układamy elementy tak obok siebie. Także wydaje mi się, że dosyć ciekawe.
Zapraszamy tych, którzy mają już odkryty talent, tych, którzy gdzieś mają talent ukryty i być może u nas wydobędą go na światło dzienne. I również tych, którzy chcą miło, bezpiecznie spędzić wolny czas poza szkołą. Bardzo serdecznie zapraszam.
Nam nie pozostaje nic innego, jak przyłączyć się do zaproszenia, bowiem jak głosi cytat, talent dodaje urodzie blasku.